Trzy, dwa, jeden, cześć. Uwaga, in before spam.
I mega spam.
Mega spam. Uwaga, uwaga, czekaj. Coś słabo to idzie ten spam.
Masz kolorek, masz przebicie.
O. No, o, jest, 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 jest. Dobrze, jest.
Nie lubią.
O, sorry.
Dobra, odliczam. Trzy, cztery, start. Siemanko, jestem Vertez.
Nieprawda. <laughs>
I biegnę na środek.
Tak, ja jestem Vertez. Właśnie, e, słuchajcie.
A jestem Mandzio i witam was w Igrzyskach Śmierci po nordmańsku.
No, dzień dobry. No, ja chciałbym tutaj życzyć na samym początku. Chodź, Vertez, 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 gdzie jesteś?
Gonią mnie pająki. Ja idę na północny zachód.
Czyli na jakie kordy? Dwójka, jedynka, trójka?
Minus dwadzieścia, minus trzydzieści i minus dwadzieścia pięć. To nie, po prostu...
Aha, dobra, minus trzydzieści, minus dwadzieścia pięć.
Mm, tyk.
A, dobra, biegnie tam, biegnę tam.
Tyk. Tak, chciałem powiedzieć, że dzisiaj gram na padzie od Xboxa, więc będzie ciekawie.
To jest pierwsza sprawa, a drugie, ja chciałbym życzyć Vertezowi wszystkiego najlepszego, gdyż dzisiaj są jego urodziny.
Tak, dzięki.
Życzę ci miliarda widzów.
Jej. Jak pięknie, tylko szkoda, że w Polsce nie ma tyle osób żyjących.
Jak to nie?
Może kiedyś, może kiedyś przejmiemy jako, wiesz, będziemy okupować cały świat.
Będziesz nagrywał...
Juhu!
Będziesz nagrywał po Suahili.
Poland power. What?
Będziesz nagrywał po Suahili. Suahili to jest język przyszłości.
Słuchaj, e, a from what country is it?
Eee, po, po... Nie, nie...
O, przecież jak lol, otworzyłem skrzynię i wszystkie itemy, które miałem przy sobie, mi zniknęły.
Ej, zawsze spoko.
Wszystkie.
Niesam...
Wszyściutkie.
Niesamowity serwer M C S G P L.
Jeszcze dostałem tutaj bana za podtrzymanie się.
O, Vertez, biegnę coś. Ale dobra, każdemu się zdarzają błędy, bo to będzie taki filmik antyreklama. Potem jak reklamowałem przez moje wszystkie filmiki, teraz taka antyreklama, taki douchebag Mandzio.
Tak? Antyreklama. Tu, tu, tu.
Vertez, koleś ciebie bije.
Czekaj, ktoś mnie bije. Pomóż. Bij go.
O.
Dam ci mieczek, jak go zabijemy. Dobra.
E, za tobą też.
Bigo, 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 bigo.
Wiesz, bo ja mam mało serduszek, wiesz.
Mhm.
Ty, ty tutaj walcz, ty tutaj opatrz.
Dobra.
Dobra, daj mi mieczyk.
Dobra, trzymaj.
Dziękuję z góry.
Trzymaj, bo uważaj, kolejni biegną.
Czy można oswoić Vertezika rybką, czy nie?
<gasps> Fuck, miecz mi zniknął.
Lol, brawo.
Wow. Dobra, kolejny nie żyje. Ale ich tłuczemy, jak głupi, nie? Ho, ho.
Mhm. No bo wszyscy pobiegli za nami.
Lo, lo, lo.
Gdzie jest Mandzio?
Where is the Mandzio?
Zabić.
Where is he? I won't kill him.
Boże, cofa, cofa cię też? Trochę tak?
Wiesz co, jak, y, no, jak y, gra wykrywa, że jestem za szybki, to o, of course yes.
O.
Taktycznie.
O, skrzynka.
Hmm.
Ja sobie wezmę tunikę.
Tak co jest?
O, nic dla ciebie, nic dla ciebie, sorry.
Okej. <laughs>
Przepraszam, przepraszam. Okazało się, że skrzynka była pusta.
A empty M.
Mm. Co ten koleś robi?
Szkoda. Wiesz co? Yy, z...
A kurde, już mi się przypomina akcja z, z łódeczką.
Opowiedz.
Wie, wiesz co? Na jego nieszczęście ja mam wędkę.
O, opowiedz historię.
E, pewnego dnia, gdy wyszedłem z negatywem na dwór na naszej plaży na Hawajach, Bany jeszcze spała w łóżeczku. E, zobaczyliśmy pewnego gościa, który chciał okraść nasze mieszkanie.
Czy on się nazywał Gimper?
Więc za, za... E, nie, ale zaczęliśmy go gonić.
O.
Po czym tak go ganialiśmy, on to był jakiś zawodowy pływak.
Ej, pa, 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 mądry jest.
No.
Wszedł pod wodę.
Dobra, to był zawodowy pływak.
Odrzucasz go.
Ej.
Taki protip.
Znaczy, wiesz co, no w, no w sumie to prawda, no nie, ale jak on, jak on nie ma... Nie.
Zbroi to mu zadaje zero obrażeń, ponieważ wędka nie zadaje obrażeń. A jak zadaje to, wiesz, to jeżeli jest najedzony, to mu się regeneruje tak.
I don't care!
Aaaa!
<laughs> Dobra, ale ja już sobie płynę tam prosto. Ej, wiesz, że jeżeli będziemy go tak gonić i nie będziemy mieli dostępu do skrzynek, to w końcu ludzie się, yy, wiesz,
No tak, ale kontynuuj historię. Nie, nie. Kontynuuj historię. Żadne skrzynki, żadne tutaj zmartwienia.
za wodą ktoś prze...
My chcemy wszyscy historię.
A dobra, to tak gonili, płynęliśmy za tamtym zawodowym pływakiem, no nie? On, on bardzo ładnie pływał. Jak już mówiłem, pewnie to był Edward Zawodowiec. No i w końcu on, on tam jest, on jest z lewej, widzisz?
Gdzie on zniknął?
On, on tam, on tam płynie do skrzynek.
A.
Wiesz co? Bierzemy go jakoś...
Ja sobie tutaj zjem.
Dobra.
Wiesz, mała przerwa, pada deszczyk, jest ładna pogoda.
No i ci mówię, tak sobie pływaliście. <laughs> Ładna pogoda!
Chociaż nie mamy pieska. Ale.
Ty, wiesz, wiesz co, on pomyślał, żeby na wysepkę wrócić, to jest, wraca na wysepkę. Dobra, tak jak mówiłem z tym, z tym gościem, zawodowy pływak, płynęliśmy tak sobie do niego. W końcu Negatyw się zmęczył i stwierdził, że sobie popłynie na brzeg, no nie?
Mhm.
I na brzegu zaczęła się taka historia, że on znalazł łódkę z wiosłami i po prostu dopłynął i gościa zabił. Tak, i teraz nas na Hawajach szuka policja i już tam nie wracamy.
O. Rozumiem. Gdzie zamierzacie uciekać?
Znaczy wiesz, akurat, akurat nie będą nas ścigać zbytnio poza krajem. Takie to w końcu Hawaje są skrzynka. I Creeper.
Mhm.
Creeper mnie goni. To ja uciekam. Także jesteśmy wolni. Ale, ej, ale ty nie nagrywasz tego, co ja mówiłem, tak?
Nie, nie.
A to dobrze. Bo jak to by wyciekło, to trochę taka lipa.
Nie, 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 nie martw się, wiesz, na mnie zawsze możesz liczyć.
Dobrze, cieszę się, jestem z tego zadowolony. Także, także jak już mówiłem, łódki nie mamy, czyli teraz będzie gorzej.
Mhm.
Ale wiesz, wiesz co jest lepsze? Że możesz go bić. Bo on zobaczył, że go obkrążyliśmy.
I wiem.
Dobra. To to go tam tłucz, a ja obstawiam tyły. Chyba że on ucieka jakoś bardziej. Pak, chce się bić, to jest lepsza sytuacja niż wtedy, bo tamten cały czas uciekał.
Tu, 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 tu.
Slime tam padł.
Co sądzisz o tych nowych opcjach YouTube'a dla YouTuberów?
Których?
O, rzucił mi nasionka. E, takie, że możesz sobie umieścić w rogu swój profil, przez co ludzie mogą wejść na twój profil i tak naprawdę po zastanowieniu to bardziej przeszkadza, aniżeli pomaga, ale druga funkcja jest dużo fajniejsza, gdyż możesz wstawić miniaturę swojego filmiku z obrazkiem, a nie z odnośnikiem.
A właśnie to widziałem, ludzie, ja nie widziałem, gdzie to się ustawia.
To jest już dla wszystkich w adnotacjach. Przynajmniej ja coś takiego dostałem, bo na let's playu przeczytałem temat.
A, adnotacja?
Nowa notacja, to podobno jest.
No bo widziałem u Pabla właśnie, widziałem u, u amerykańskich ludzi.
U każdego, u każdego po prostu. E, I ogólnie jak dla mnie to jest fajna opcja.
No dla mnie jest super, nie?
Tylko że mi, mi się nie chce osobiście robić tego.
Właśnie, właśnie myślałem, że... Wiesz co, ja myślałem, że Paweł dodawał obrazek, no nie? Po prostu tam na film i dał adnotację przejściową.
No ja też! I później zaznaczał, ale ja też mówiłem Niluxowi, że tak robi.
<laughs> Dobra, to chodź tu do mnie i idziemy w las.
Idę. E, wujku Vertez, masz jeszcze jakieś historie?
Mm, historię?
Mhm.
Historię z życia, które na przykład, nie wiem. <laughs>
E, poproszę to o żelazku.
Żelazku?
Tak.
A to raz mówię, bo pamiętam, że kiedyś musiałem szybko pójść na egzamin. Wiesz, no to był egzamin na prawo jazdy, musiałem wziąć garnitur, bo dlatego, że usłyszałem taką historię po prostu od kolegi, że jak ktoś ma garnitur, to, to ma większe szanse, żeby zdać, no nie?
Wow, ścinka. Mhm.
I był taki bajer, że miałem ko- koszulę nieupracowaną, bo wiesz, ledwo tam z pralki, no nie, z tam, czy jak, jak to się nazywa, była, mm, kurde, to słowo, suszyła się, o, suszyła się.
No. <laughs> Takie trudne słowo.
Tak, zap- zapomniałem o tego słowa w ogóle. No i trzeba było mi uprasować, bo była trochę popamięta ta koszula, no nie? No i wiesz, jako że mi się śpieszyło, to szybko wyjąłem żelazko, podłączyłem. No i trzeba uprasować teraz. Tak myślę, okej, dobra, to nam wezmę. Tam pamiętam, że za zawsze trzeba było wodę dolać. Czemu to jest pochodnia? Wodę dolać trzeba.
Cii, cii. Nie zadawaj głupich pytań.
No i dobra, dolałem, tam coś poklikałem i dobra, trzeba uprasować. Dobra, prasuję, prasuję, zadzwonił telefon, no nie? No to dobra, to od razu pobiegłem odebrać, bo wiesz...
Vertez, gdzie jesteś?
Gdzie ty jesteś? Ja na, ja na górę wbiłem.
Właśnie nie wiem. A, okej, dobra, opowiadaj dalej, ja ci nie przerwałem.
No i tam poszedłem odebrać telefon, ja sobie rozmawiam. O, skrzynia.
O, no.
Pusta. E, poszedłem sobie rozmawiać przez tą, przez tą skrzynię, <laughs> chciałem powiedzieć. Przez telefon, gadam sobie, gadam, gadam, gadam.
Dobrze, rozumiem.
To nagle patrzę, dymi się, wracam, a tu mi się kopci koszula.
Czy co?
Koszula mi się zjarała.
O.
Bo zapomniałem żelazka podnieść, wiesz. Tam jest wejście na S G.
O.
Gdzie ty jesteś?
Jaki... Ktoś dobrze napisał, jaki łeb. Ja, ja tutaj się bawię w Tarzana.
Hi Tarzan, where you are?
A na drzewie.
Okej.
A gdzie ty?
Okay. Nie wiem. Jestem koło drzewa.
<laughs>
A, tutaj, okej. <laughs> Dobra. E, musimy gdzieś pójść, to jest pewniak.
A proponuję spawn.
Na przykład do góry. O, tutaj. Na spawn?
Dobrze. Mhm.
Mm, okej.
W zasadzie oni i tak nas nie zniszczą. I tak się to skończy, że któryś z nas umrze. Jak zawsze, kiedy mówię, że nas nie zniszczą.
Tak, tak to się skończy i zazwyczaj druga osoba przetrwa i ona wygra całe igrzyska, a druga będzie się nudzić.
Ale ty, ty tutaj jesteś... Mhm.
Ha, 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 ha.
Ja tak miałem z Multim. Ostatnio, tylko że...
No ja, ja tak często miałem, jak z kimś grałem. Wiesz, ktoś na początku umierał i ja sobie sam latałem, albo ja na początku padłem i ktoś sobie tak latał. Tak mówię o, o odcinkach, które ostatnio planowałem z Pablem nagrać, no ale <laughs> jak już mówiłem. Wystarczyło, że się na chwilę rozdzielaliśmy już.
Vertez nie nagrałeś z Pablem, jak śmiałeś? Jak śmiałeś nie nagrać z Pablem i nagrywasz z Mandziem? Unsub. Unsub.
Jak to?
No, przykro mi.
Zombie, zombie, zombie. Słyszałeś tą teorię?
Mm, tak.
Czy on pieprzył z no knockbacka?
Uważam, że tak. Nie. Yy...
<gasps> O, o, to, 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 ro, to, to, ro, to, to.
Ja uważam, że ty to wciśniesz i umrzesz.
Tak?
Tak.
Wiesz, ja tu nigdy nie byłem, więc wolę tego nie robić.
<laughs> Jeżeli zostaniemy we dwójkę, to tutaj idziemy, okej? Zapamiętaj kordy, czekaj. A, trzydzieści pięćdziesiąt osiem na minu.
Dobra, waypointa postawiłem.
O, właśnie, zapomniałem, że Rei's Minimaps. Czy...
No właśnie sobie dzisiaj zainstalowałem.
O, krowa. To teraz się nie możesz patrzeć, ponieważ twoi widzowie jeszcze nie są gotowi na takie widoki, tylko zabijesz szkieleta.
Aha.
Ponieważ zrobię bardzo nikczemny czyn.
Tam, to tam zombie są w kooperacji.
Mhm.
Weź sobie przybliż na kontrolu.
Nie patrz, nie patrz, nie patrz, nie patrz, nie patrz.
Dobra, nie patrzę.
La la la, moi widzowie nic nie widzieli, bo zamknęli oczy. Okej, możesz już patrzeć.
Już?
Tak, nic się nie stało.
Dobrze. O, widzę, tam krowa ciągle stoi.
Tak, tak, no.
Także nie, nie wiem, co ty tam z nią robiłeś.
A, takie tam, wiesz.
Okej. co, co robimy?
A, jest... E, sześć osób zostało.
Tak? A, no to, no tobie widzę sto, ale okej.
Czy widzimy kogokolwiek? O! Jest, na górze.
Gdzie?
Nie na górze.
Gdzie?
Tam, na drzewku.
O, widzę. No, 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 no.
Mhm.
Pytanie, czy skoczy do wody i trafi, czy nie skoczy? Jak skoczy do wody i trafi, to...
To go zabijamy.
To...
Jak nie skoczy do wody i nie trafi, to wtedy umiera.
Yy... Yy... Wow! Ej, tu gościu bije! Ej, szybko, pomóż, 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 pomóż! Bigo, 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 bigo. Fuck.
O!
Fuck, wiesz o co chodziło?
O!
Że, że, żeby on się do ciebie odwrócił, byśmy go zabili. Shit.
Ale się nie odwrócił. Czekaj, bo koleś na mnie też biegnie.
Mhm.
O!
Da-da-da.
Yeah, wygrałem z nim.
Czemu spadł A S G Spectate będzie działało?
Działa, czy nie?
Nie, no permission. Fuck.
O!
Nie mogę patrzeć na ciebie.
Będziesz musiał walnąć ten fajny odnośnik do mojego filmiku. Z czasem.
Uhuhuhuhu.
Reklama.
Reklama.
Czekaj, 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 bo ja tutaj mam dużo fajnych temów.
Czemu ja od nie, czemu ja od niego w ogóle nie uciekałem na... W ogóle czemu nie uciekałem od niego?
Mm, nie mam bladego pojęcia.
Nie wiem.
Dark mode?
To jest taka zamota, gdy się w sojuszu gra.
Mhm, zwalaj wszystko na sojusz.
Tak.
Zwalaj wszystko na sojusz. Wszystko na sojusz. W ogóle najlepsze jest to, że mi ze szkieleta... Kurde, lag jest. Lag! No.
Czemu go nie biłeś, jak prosiłem?
No!
O, umarłeś.
Tak.
Lol? Czemu? Jak umarłeś?
Ponieważ były lagi, nie mogłem zabić szkieleta, zatem...
Szkielet cię zabił?
Za... Nie, nie, zacząłem uciekać i koleś z enchantowanym mieczem mnie wziął na hita.
A, enchant... LOL?
jedenaście minut... No, tak.
Enchantowanym?
Tak. Dobra.
Skąd oni tu levele mają?
Nie wiem. No, kurde, trudno, jest, mało potworów jest, co nie?
Uuu, ktoś bana dostał, zobaczę dlaczego Juman.
O, admin...
A, zapraszam na kanał, to nie, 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 ja tam zacenzuruję.
No, nie wolno, nie wolno, nie wolno.
<laughs>
Ja, ja nic nie widziałem. Dobra.
No ja też nic nie widziałem. Tam nic nie było.
Wertesku, dziękuję za tę piękną historię. Pożegnasz się ty, bo ty się przywitałeś też.
Nagrywałeś?
Tak.
A, okej. To także y, dzięki za oglądanie.
O, tak. Mówiłem, że nagrywam, wiesz.
Ja, ja, ja być Fantom, on, on, on być Zochan.
Dzień dobry.
Y, I my idziemy. Tak, uciekłem z pułapki, haha. Dobra, także komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę koniecznie.
Mhm.
My się z wami żegnamy.
Żółty, czerwony, e, to znaczy, <laughs> żółty, czerwony.
Żółty, żółty, czerwony guziczek.
<laughs>
<laughs>
Seems legit.
Yep.
<laughs>
<laughs> Tak.
Tak, cześć.
To powiedz coś tam jeszcze.
Um, uważam, że wpływ pingwinów afrykańskich na polski YouTube jest pozytywny. Dziękuję. Do widzenia. Cześć.
Dziękujemy, do widzenia. Artur Szpakowski, Żegligowski, Włodek, Włodek Paczarski.
To były prawdziwe dane Verteza.
My się z wami żegnamy, papa na razie i cześć.
To były prawdziwe dane Verteza.
A ta tabliczka mówi podstawowe komendy gracza.
Szybko, szybko wpisywać na Facebooka i go stalkować. Go, go, go.